Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię Ci aż w 8 odcinkach. Mnóstwo pracy jest tutaj przede mną. Otóż 7 odcinków z tego zadania będą bonusami dla osób wspierających kanał, natomiast teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Chcemy wyznaczyć wszystkie pierwiastki wielomianu w od x, czyli szukamy takich xów, dla których ten wielomian będzie przyjmował wartość równą 0. Dlatego zapiszmy, że x do potęgi trzeciej dodać 2x kwadrat, odjąć 3x, odjąć 10, to się równa 0. I teraz poszukajmy takich xów, dla których rzeczywiście ten wielomian będzie osiągał wartość równą 0. Jak to zrobić? Otóż będziemy szukali tak zwanych pierwiastków wielomianu. Jeśli przy najwyższej potędze współczynnik liczbowy jest równy 1, to pierwiastków wielomianu należy szukać wśród dzielników wyrazu wolnego. Ja sobie tutaj zapiszę, że wyraz wolny, tak go oznaczamy w wielomianach, to liczba minus 10, a dzielniki oznaczamy literką P, dzielniki tego wyrazu wolnego to są liczby plus minus 1, plus minus 2, plus minus 5 oraz plus minus 10. I teraz szukamy pierwszego pierwiastka, to znaczy musimy podstawić w tym pierwszym etapie pierwszy dzielnik, który widzimy w tym zbiorze. Podstawiam jedynkę w miejsce x. Zobaczmy, co otrzymamy. 1 do potęgi trzeciej to jest 1. Dodać 2 razy 1 to 2. Odjąć 3 razy 1 to 3. Odjąć 10. I sprawdzamy, czy ten wynik jest równy 0. No tutaj widzę, że na pewno wynik będzie różny od zera. Nie musimy podawać konkretnych wyników. Wystarczy tylko sprawdzić, czy dana wartość jest równa 0, a może jest różna od zera. Czyli jedynka nie jest pierwiastkiem wielomianu. Następnie sprawdźmy w od minus 1. Podstawiam do wzoru wielomianu. Minus 1 do potęgi trzeciej to jest minus 1. Dodać 2 razy minus 1, czyli 2. Minus 1 do kwadratu, oczywiście w skrócie już mówię. Minus 1 do kwadratu to jest 1 i razy 2 to jest 2. Minus 3 razy minus 1 to plus 3 i od tego odejmuję 10. Widzimy, że liczba ujemna będzie większa od liczby dodatniej, zatem na pewno wynik będzie różny od zera. Sprawdzam dalej. W od dwójki. 2 do potęgi trzeciej to 8.
Tutaj znów mamy 2 do potęgi trzeciej, bo 2 razy 2 do kwadratu to jest 2 do trzeciej, czyli też 8. Odjąć 3 razy 2, 6 i odjąć 10. Wynik to 0. Znaleźliśmy pierwszy pierwiastek tego wielomianu. To jest liczba 2. A zatem teraz, szukając kolejnych pierwiastków, podzielimy wielomian schematem Hornera. Popatrz, w górnym wierszu w tym schemacie zapisujemy wszystkie współczynniki, które stoją przy zmiennych oraz wyraz wolny z wielomianu w od x. Tak, czyli bierzemy jedynkę, dwójkę, minus trójkę i minus dziesiątkę. I teraz wiemy, że pierwiastkiem tego wielomianu jest dwójka, więc zapisuję sobie tutaj liczbę 2. Tutaj ustawiam krzyżyk, tutaj plusiki i tworzę coś na wzór takiej tabelki. Jedynkę spisuję w to miejsce i mnożę 2 razy 1, wynik zapisuję tutaj. Dodaję obie liczby, to 4. 2 razy 4, 8. Dodaję liczby, 5. 2 razy 5, 10. Dodaję liczby, to 0. A zatem okazuje się, że wielomian w od x, może tutaj go zapiszę, przyjmuje taką postać. To jest x odjąć 2. Zobacz, że gdybyśmy przyrównali to wyrażenie do zera, to otrzymalibyśmy ten pierwiastek, tak? Czyli dwójkę. Następnie x kwadrat dodać 4x i dodać 5. Ten nawias bierzemy z wyniku dzielenia. To jest 1x kwadrat, tutaj mamy 4x i dodać 5. 0 to jest reszta z dzielenia. Tak? I zauważ, że w wyniku dzielenia otrzymaliśmy wielomian o jeden stopień niższy od wielomianu w od x. Dobra, teraz to przyrównujemy do zera. No i szukamy dalej pierwiastków. Wiemy już, że x odjąć 2 to się równa 0, więc to jest jeden pierwiastek lub drugi pierwiastek x kwadrat dodać 4x dodać 5 to się równa 0. Równanie kwadratowe, więc delta 16, bo 4 do kwadratu to 16, odjąć 4 razy 1 i razy 5. Delta jest ujemna, nie mamy tutaj pierwiastków.
Brak pierwiastków w tym wyrażeniu, a zatem taki wielomian ma tylko jeden pierwiastek i jest nim liczba 2.